Okej, okay. nie jestem specjalistą od horrorów i jak wiecie, chociaż kino kocham każde i zawsze, ale te horrory mnie prześladują. <grych> w każdym razie, wiem, że pisaliście mi już od lat, czy zrecenzuję FNAFa, FNAFa, jak to się czyta. I po pierwsze, nie wiem czemu ciągle mnie ludzie o to pytają, skoro ja i tak po prostu no sram tymi filmikami, wszystko recenzuję. Jak się tylko da, jak mam czas, to oglądam, więc wiadomo, że tak, jak będzie jakiś głośny tytuł, czy was interesujący. Natomiast poprosiłem, żeby mi ktoś wyjaśnił, o co chodzi z tym hype'em, poprosiłem specjalistę. Także Rafał, poproszę o chwilę wyjaśnienia, co to w ogóle jest. A więc FNAF, czy też ten koszmarny polski tytuł, czyli 5 Koszmarnych Nocy, to oczywiście adaptacja serii horrorowych gier, które zapoczątkowały swój żywot w roku 2014, no i w zasadzie były one takim jumpscare'owym survivalem, gdzie wcielamy się w rolę ochroniarza i musimy przetrwać nockę od północy do szóstej rano, aby zabójcze animatroniki nas nie zamordowały. Jeżeli chodzi o film, to jest podobnie z tym, że, no już z perspektywy trzeciej osoby, obserwujemy czy kogoś tam potyrają, czy nie potyrają i oczywiście musimy się nastawić na plejady No Okej, okay. czyli adaptacja gry, która polega na jumpscare'ach. Brzmi jak coś prosto dla mnie. Five Nights at Freddy's. Hence tytuł FNAF, który jest akronimem, jak rozumiem, pięć koszmarnych nocy. Wspaniały polski tytuł. To adaptacja gry, gdzie współscenarzystą jest twórca gry, jak nie mam Scott a drugą scenarzystką i reżyserką jest pani Emma Matami, która opowiada nam historię granego przez Josha Hutchersona Majka, który zatrudnia się właśnie w tym tytułowym Freddy's, czyli takim miejscu, które wzorowane na prawdziwych restauracjach tego typu w Stanach, gdzie tak niby jakaś pizza hut, ale z takimi jakimiś, że tam dzieci, wiecie, przebierają się dla dzieciaków za potworne maskotki. To jest ten sam kasus, co z ogólnie rzecz biorąc klaunami, czyli niby to jest dla dzieci, ale śmieszne, ale wiecie, ale takie urocze, ale fajne i no a, a, a tak naprawdę wszyscy się tego kurwa boimy, to jest jakiś materiał po prostu na no, koszmary senne i tutaj ten pomysł jak rozumiem w grze był wykorzystany po to, żeby stworzyć taką taki horrorowy jump scareowy experience tak, no trochę tam się zainteresowałem, znaczy nigdy w to nie grałem, także tak, w ciemno film dla mnie i jest to coś nowego ale sama gra wiem, że jest takim na zasadzie, że jest strasznie i tylko jumpskery, że coś was ma przestraszyć, idealne do streamowania, że ludzie oglądają jak ktoś gra i tak dalej dlatego to się jakby nie mam stało popularne, bo ludzie grali, streamowali, oglądali i tak dalej, teraz powstał film, który powstał po wielu, wielu latach widziałem takie głosy w necie, że na zasadzie to już jest 8 lat spóźnione, zresztą śmiałem się trochę bo głównym bohaterem jest człowiek, który wygląda trochę jak Pedro Pascal jest to horror, adaptacja gry, który też on ma młodszą tu siostrę, z którą jakby taki duet mamy na ekranie. Co, coś, mi to, coś, coś mi to przypomina, ale nie, nie wiem co. Nie no, żartuję oczywiście, ale powiem tak. Jeśli widzieliście, klikaliście w ten filmik, widzieliście moją miniaturkę, gdzie miałem mniej więcej taką minę, ponieważ to była dosłownie mina moja w kinie parę godzin temu, gdzie no, słuchajcie, to, że ja nie jestem targetem tego filmu, to jest jedno, to, że ja w ogóle nie jestem hiperfanem horrorów, przynajmniej takich, lubię, lubię dobre kino, po prostu lubię dobre kino, to, to jest drugie. Ja nie znam oczywiście smaczków i easter eggów, więc jeśli ktoś z Was, to jest trochę jakbym, ktoś kto nigdy nie oglądał Gwiezdnych Wojen, włączył sobie Przebudzenie Mocy i na zasadzie stary Harrison Ford jako Han Solo wbiega z czubaką do Millennium Falcon i mówi Czuj, we're home, nie, wiecie, i widzowie, znający patrzą w zasadzie, o, kurwa, ale nostalgia po 30 tam, czyli iluś latach wrócili do Millennium Falcon na dużym ekranie, zwykły, ktoś to nie oglądał, będzie pewnie patrzył na zasadzie, Okej, okay, no jakiś dziadek wbiegł do samolotu, nie? Czy tam <grym>, statku kosmicznego, whatever, nie? Więc ja rozumiem, że jakby pewnie moja ocena mogłaby być wyższa, gdybym znał, gdybym jakieś tam smaczki, coś, może samo, samo odwzorowanie, samo w sobie. Nie, że, o, ale dobrze odwzorowali, co idealnie, tak jak wiecie, scenograf się postarał, jest tak jak w drze. Także ja akceptuję, że tego nie mam, ale oceniam i to jako film. Pamiętajcie, oceniam film jako film. To jest, yy, to, to, jest to samo, co zawsze przy adaptacjach, nie wiem, yy, czy remakeach filmów, czy adaptacjach książek. Nie oceniam tej książki, nie oceniam materiału źródłowego. Oceniam. Bamać film. I ten film, Pięć Koszmarnych Nocy, to absolutne moim zdaniem dno. To jest taki krab, że ciężko mi było uwierzyć w to, co oglądam. Zacznijmy od tego, że to nie jest straszne w żadnym stopniu. To jest taki film, który jest jakby, to jest produkcja celowana, jak jakieś, nie wiem, no. Wczoraj oglądaliście Teletubisie i dzisiaj chcecie obejrzeć horror pierwszy w życiu, no to może to być taki, taka produkcja, taki stopień numer jeden. Nie jest to w ogóle straszne, Ponadto, że mamy. Trzy jumpscary w całym filmie, które nawet nie były specjalnie. Ale w sensie wiecie, no śmiałem się co najwyżej. wiecie, wiecie że polegał jeden jumpscare i tam, że nawet nie jeden, ze dwa, trzy razy to było powtórzone, że nasz bohater wchodzi do jakiegoś pomieszczenia i tam takie maskotki są wielkości tych, co za mną siedzą, na zasadzie wielkości tej świnki. I dosłownie jumpsker był taki, że było i było ujęcie gdzie tak, jakby sobie, że świnka jest jakby pod kamerą na cały ekran, ujęcie na naszego bohatera i ujęcie na ten, i to dosłownie taka świneczka sobie. Taki, taki, takiej wielkości zabawka siedzi na, na półce. Jak jakaś autoparodia, jak z jakiegoś takiego Aaa, I tak, a nie, zaraz, to nie było straszne. Wiecie o co chodzi, bo jak tam jest jeden z jeden jumpscare, że ten jakiś tam w tle, jeden z tych potworów animatroniksów wystaje, nagle mryga światło i tam gdzieś takie coś creepy wielkie stoi, no to jeszcze rozumiem, ale dosłownie ten film wsada jumpscarey, trz, są trzy na krzyż, a te, które są, są żałosne. Po prostu są to jak autoparodia, mówię Leslie Nielsen style. Co gorsza, film jest, tak jak mówię, jest niestraszny. Idąc do kina, spodziewałem się, nie znając materiału źródłowego, czyli gry mimo wszystko, spodziewałem się, że będzie to coś w stylu durny slasher, gdzie no fabuły za wiele nie ma, ale, co chwili, ale jest strasznie creepy, jest ten, prawda, to miejsce w nocy, jakieś animatornicy chodzą, mordują ludzi. Nie wiem czemu, ale spodziewałem się goru. Spodziewałem się, że jedyne, co może być ciekawe, to to, że one będą siekać tych ludzi na kawałki. Nie, to jest PG-13, to, to jest film dla dzieci. Jest jedna, nie z finału filmu, gdzie tam trochę się coś dzieje, ale niewiele. Niewiele, ale coś się dzieje. Jest jedna scena przez godzinę 50, gdzie jacyś ludzie giną, i to jest trochę na zasadzie, że jak w horrorze, jak w bajce dla dzieci, gdzie mamy ten, ten koleś nieświadomy idzie po tym pomieszczeniu, jest na zasadzie w ogóle powiem, lekkie spoilery cała recenzja, będę wymieniał poszczególne sceny, w dupie to no mam, nie będę się tu ograniczał, nie warto tego oglądać, a jeśli chcecie oglądać, bo znacie grę, to i tak wiecie, co tu się dzieje, także no wiecie, o co chodzi, no nie ma, to moim, nie ma, nie ma tutaj moim zdaniem problemu ze spoilerowaniem, także spoilery, idzie koleś nieświadomy i na zasadzie coś za nim się ruszyło i oczywiście ta, ten animatronik stoi taki, prawda, creepy i na zasadzie szyb, jest trochę a, a la jumpscare czy coś, że się rzuca na niego, nic nie widać, jest tylko krzyk w tle z innego pomieszczenia. Na tym poziomie są tutaj e, jakby brak goru i same sceny śmierci czy morderstwa, które są dosłownie trzy przez cały film. Jakby przez te... jest jedna scena w środku filmu. Także absolutnie nie ma tu nic. Ja się spodziewałem, że dobra, to będzie głupie, to będzie piła 17, ale przynajmniej będzie, będzie się coś działo. Nie, nic, po prostu. Jakby wziąć jedną z tych pił, gdzie tam mnóstwo osób jest brutalnie mordowanych, i wziąć to i wypośrodkować, to pewnie gdzieś byłby z tego taki e, całkiem zbalansowany horror. No nie, że tam wiecie, że parę osób ginie, ale bez przesady, nie? Także tutaj naprawdę jak na godzinę 50 nie ma nic, a za to jest mnóstwo, mnóstwo fabuły. Fabuły, która składa się z trzech patyków, ja rozumiem, jest na podstawie gry, w grze pewnie te sceny miały sens, bo coś, bo ten, bo było dłużej, podbudowa, ciekawostki. W filmie to jest debilne, ponieważ od początku do końca, gdzie śledzimy naszego głównego bohatera, nic w tym filmie nie ma sensu. Ten film to jest jakby upośledzone, chore na raka dziecko wygrało, brało udział w jakimś programie typu Spełniamy Nadzieję Chorym śmiertelnie dzieciom i on sobie wymyślił, że napisze scenariusz horroru. I jeśli tak by było, jeśli to jakiś umierający na raka dzieciak napisał, to zamknąłbym mordę już w tej chwili i tak dalej. Ale wiecie, że tak nie jest. To są ludzie, którzy wzięli za pieniądze i, prawda, i mamy iść do kina, podziwiać. Ich wysryw. Ta fabuła jest debilna. Po prostu nasi bohaterowie z głównym na czele zachowują się, jakby ktoś naprawdę upośledzony to napisał. Ja nie, nie bez obrazy dla upośledzonych ludzi, ale wiecie o co mi chodzi. Nasz bohater w pewnym momencie jest pierwsza noc, jaką spędza w tym miejscu. Cały długi wątek dla tych, co nie znają tego, że on specjalnie próbuje wchodzić w swoje sny, jakby był jakimś kurwa DiCaprio w Incepcji, po to, żeby odkryć prawdę a propos porywania jego brata w trakcie jakiegoś tam wyjazdu wakacyjnego, na zasadzie 20 lat wcześniej, czy kiedy to było. Jest w ogóle wątek jak z jakiegoś Stephena Kinga, jakbym oglądał jakieś, wiecie, jakiś film zupełnie innego rodzaju, gdzie Doktor Sleep Mike'a Flanagana, dopiero co omawialiśmy na kanale, nowy serial, coś tego typu. I nasz bohater, 7-8 razy w trakcie filmu wchodzimy w jego sen, który jest nudny, w którym nic się nie dzieje. Nie ma to sensu, bo to jest jakaś fikcja, to jest takie fantazy science fiction, bzdura żon. On mówi, że on wchodzi w swój sen, żeby sobie przypomnieć szczegóły. Po czym to nie jest tak, że on w sprytnej formie takiego, że niczym wiecie, taki, że jak pamięć fotograficzna, że sobie Wspomina coś, co ma w głowie, tylko nie, wcześniej nie mógł się przypomnieć. Nie, on w trakcie snów zaczyna prowadzić konwersacje z ludźmi i zmieniać wydarzenia, tak jakby mógł, nie wiem, jakby się cofał w czasie prawie. Oczywiście cały ten film jest oparty o to, że spoiler alert, że te, te, te animatroniksy są opanowane przez duchy porwanych dzieci, więc jest to oczywiście taka fantazyjna bzdura. I nie chce będzie magiczny, tylko ten wątek głównego bohatera jest prowadzony, jakby to było jakieś prawdziwe, kryminalne śledztwo, że on se próbuje przypomnieć. Więc absolutnie się to nie przegryza, bo to nie ma sensu. A wszystkie sceny są głupie na przykładzie. Podam dwóch znakszyć, jak to jest na Grane, bez żadnego po prostu sensu i logiki czegokolwiek, żebym ja chciał śledzić tych bohaterów i w ogóle żebym się chciał zaangażować tą rodzinę, w to śledztwo jego tam kurwa, że mu porwali brata czy coś w trakcie tego snu, dzieciak go przecina, coś tam mu się dzieje, że przecina mu rękę, nie? I on się budzi i niczym u Frediego Krugera ma przeciętą rękę, otwiera drzwi tej policjantce, też kurwa dobra agentka, i, i normalnie cieknie mu krew, ona mówi, krwawisz, nie? I tam wygląda to nasty, ta rana wygląda na strasznie jakoś, nie? Ten opatru... Ona mu zakłada opatrunek, on w ogóle, kurwa, przez cały film, ani w tym momencie, ani przez resztę filmu, nawet przez pół sekundy nie przykłada myśli do tego, że właśnie ktoś go zranił we śnie i on ma, kurwa, przeciętą rękę. Nic, po prostu z... Zero na jego czole, zero myśli. Ten Hatcherson notabene, którego możecie kojarzyć z Igrzysk Śmierci, które niedługo będę nadrabiał, bo nie oglądałem, a, a zbliża się nowa część, więc tak, będą recenzje. On. W tym filmie ma jedną minę. I moim zdaniem w ogóle mi się on nie podobał w tym filmie. Jedna mina, jeden rodzaj wypowiadania kwestii, i są takie momenty, gdzie ani on, ani reżyser nie wiedzieli, co scenarzysta miał na myśli, mimo że scenarzystką jest reżyserka. Także ja mam Mindfuck, jak to powstało. Gdzie on gada z tą siostrą i z tą siostrą jest wątek, że mają, ma słaby kontakt z nią, że ona jest trochę niby dziwna, chociaż nie jest dziwna, ale niby jest dziwna. Film tak nam sugeruje. I oni coś rozmawiają, i on mówi takie zdanie, typu, coś tam w stylu, że tam będziesz musiała się przeprowadzić do ciotki, ona mówi, ja nie chcę do ciotki, ciotka jest straszna i on na nią patrzy, nic nie mówi, a ona, to nie jest śmieszne, coś to jest poważne, a on mówi, e, nie, po prostu pierwszy raz się zgadzamy w czymś i to jest taki moment, w którym scenarzysta ma na myśli, że po jej kwestii on zrobił, hm. a ona mówi, to nie jest kurwa śmieszne, ona mu odpowiada, nie? Tylko, że on się nie uśmiał. On, on w tej scenie stał, nie wiem, może mu policzek, po, może nie zauważyłem, może mu się policzek podniósł o pół centymetra, ale nie było takiego momentu, żeby on tam, jakby zapomnieli zagrać to, co jest napisane. Dialog nie ma sensu do wydarzeń na ekranie. No ja się teraz trzepiam, ale ten film jest tak idioty, w ogóle nie ma momentu w tym filmie, żeby to miało sens, co się dzieje, na, na zasadzie, że nasz bohater. 5 sekund akceptuje to, że te animatroniksy są duchami dzieci, które teraz są opętane, zabiera do tej pracy tą siostrę, w pewnym momencie oni, ja nie wiem gdzie to miało być straszne, jak w pewnym momencie oni budują sobie domek, taki na namiot, wiecie, jak się robi namiot z kołdry i tak dalej, to oni sobie robią namiot z tymi anima animatroniksami przy jakiejś tam chillowej muzyczce i jest montaż tego, co w tym ma być kurwa strasznego, co tu mam, ten film jest, naprawdę, jakbym oglądał jakieś teletubisie, jakbym oglądał jakieś teletubisie, wiecie jak się ogląda teletubisie, że tak, to miało być urocze, ale w my oglądamy tak patrzy się na to jakby to było takie creepy trochę, że o co to kurwa, myślę, wiesz, dla, dla dzieci to jest jak chodzą takie jakieś przebrani faceci w kostiumach, no nie? To jest dziwne, nie? Między tak oglądać ten film, ani to jest kurwa straszne, nie ma to najmniejszego sensu, fabuła się mozolnie ciągnie, ciągnie jakbyśmy oglądali jakieś lśnienie. Oni takie nadają tempo, wiecie, on wchodzi w te swoje koszmary, ten, tu, poznaje coś powoli, jakbyśmy oglądali jakiegoś doktor Sleepy lśnienie, coś co ma sens, coś co jest re, jakby dobrze nagrywanym horrorem, opartym o Dramat tego bohatera, tak, jakbyśmy, tak jakby to miało być głębokie, ale to jest absolutnie puste i nie ma, tak naprawdę jest puste. Tak naprawdę to jest tylko przednia warstwa debilnego horroru opartego o banalny koncept gry, czyli uga-buga za ekranu, tak? Nie obrażam gry, w grze to może być fajne, ale w filmie to nie działa, a film się traktuje, jakby oni krywali lśnienie, trzy po prostu. Dlatego jest absolutnie bo nudne. Niestraszne, idiotyczne na każdym kroku. Było tyle momentów, gdzie ja po prostu mówię: "Co ci ludzie? W zasadzie ta policjantka całą noc siedzi kurwa z nim w tym w tej, w tej restauracji, on w ogóle tego nie kwestionuje, że jakaś blondynka w środku nocy siedzi całą noc z nim w tej restauracji i go wypytuje o to miejsce i mówi: O, uważaj, bo jak się tam włamią, to coś. A on w ogóle, nasz bohater jest debilem, on po prostu nie wie nic. Dodatkowo cały wątek jest, że ktoś musi mu tą siostrzenicę pilnować. Ja mówię, czemu mają mu taką, nie wiem, dziesięcioletnią, czyli ile ona tam ma, ona nie ma dwóch lat, tylko tam czy 8 czy 12, ale już nie jest aż tak mała. Czemu mają jej pilnować w nocy, skoro on może wyjść przed tym, jak ona usypia i wrócić, zanim się obudzi? Ona umrze Własnym w domu w nocy, to lepiej ją wziąć do super creepy miejsca, gdzie on jest ochroniarzem, bo ludzie się włamują, on ją tam bierze dzień po włamaniu. I mało tego, kładzie ją spać na materacu ze sobą w takim namiociku, a sam jak zwykle, jako najgorszy stróż nocny ever, zakłada słuchawki i usypia, i się budzi i jej nie ma. Jakby jest najgorszy, kurwa, wątek jest taki, że my mu kibicujemy, żeby ciotka mu nie zabrała. Jest jeszcze ciotka, która jest takim czarnym charakterem na poziomie, prawda, jakiejś krueli demon, nie, jakiegoś takiego, no. Power Rangersi, kurwa, bajka dla dzieci, po prostu kręcąca wąsem, w wąsłym, na sensie, że ona chce wziąć tą siostrę, jego, tą swoją siostrzenicę, że kim ona tam jest, do siebie. Czemu, kurwa? Jest z nią Prawnik, który ma jedną głupią minę, jakby ci bohaterowie są jak jakiś taki pinki i mózg. Z... Czemu? Po co oni tu są? Ja tego naprawdę, jakby tylko po to, żeby potem zginąć, ale nawet nie widać, jak giną, po prostu widać, że ona potem leży. Nawet, nawet nie zasłużyła sobie na scenę śmierci, żeby, na, żeby nam. Znaczy, my nie zasłużyliśmy, żeby nam pokazać, jak ją mordują. Tylko jest dźwięk za ekranu, a potem widać jej nogi, że leży na dywanie i wiecie, domyślamy się, że nie żyje. Jakby. Pustka stojąca za wszystkim, co jest w tym filmie, aż mnie ja, ja nie rozumiem w ogóle, czemu, jak to powstało, czemu i po co i, i i oczywiście się domyślam, że w grze to wszystko ma więcej sensu. W grze macie pewnie mnóstwo scen horrorowych, po czym lekkie ujawnienie fabuły. No wiecie, o co chodzi? No nie. Tutaj nie ma tego, nie ma tego mięsa. tutaj są same, to samo to główno pseudohistoria, która jest, która nie ma sensu, jest napisana jak dla dwunastolatków po prostu. Także, no nie wiem, no. <słuch> FNAF, FNAF, nie wiem, Fanatic, kurwa, FNR, nie wiem. Five Nights at Freddy zostanie dwa. Wiem, że bywa gorzej w kinie, ale naprawdę ten film dla mnie po prostu, to po prostu nie działa. To było niestraszne, tu nie ma nawet film o jumpscarach, który nie ma jumpscarów. Cały film to jest mozolne, prawie godzina 50. Pokazywanie napisanej historii, jakby ktoś oglądał kiedyś Stephena Kinga, tylko nie wiem, no, miał 20% jego możliwości, wiecie, mózgowych, że tak powiem. Masakracja. Domyślam się, że dla fanów serii będzie coś więcej do odnalezienia na zasadzie: O znam to miejsce, o znam ten odgłos, o była taka scena w grze. Dla mnie, bo ja są takie momenty, że ja się domyślam, że to jaka była scena w grze, ale wiecie, to jest tak debilnie zrobione. Finał filmu, bez spojerów nawet już, ale nasz bohater musi się zakraść do tego miejsca. I te animatronicy go tam są w środku, i on słyszy, tylko nie idź głównym wejściem, bo to niebezpieczne. Więc on się zakrada jakimś szybem. Wiecie, jak w obcym 2, na zasadzie idzie czy tam w obcym, idzie szybem, jakiś szczur obok niego przechodzi. Po czym patrzy przez kratki, doszedł szybem do tego głównego pomieszczenia, gdzie te dwa animatronicy stoją i grają na gitarze, bo to takie straszne jest. Więc jak on wychodzi z tej kratki robi. I z i siły, kratka wypada metal o podłogę I on się normalnie wyczołguje, wstaje Na zasadzie, że 7 metrów przed nim te dwa stoją I stoją tak, że Wiecie, to są jakieś takie Sztuczne kukiełki animo animowane W sensie mechanicznie Mają wielkie oczy, ja nie wiem jak, jaką one mają wizję Nie jest to w filmie wytłumaczone, czy one Wiecie, jak, czy widzą jak człowiek, czy ten Ale no tak na oko tego go widzą, no tak mniej więcej no, Stoją, tak jak, stoję tak, a on jest tu Na tych 7 metrów w tą stronę, nie No to bym widział, tak Po czym on tak na zasadzie skrada się trochę, ja sobie wyobrażam, taka była Scena w grze, że musiałbym się trochę podkraść, coś zrobić, ale on się skrada tak, że są totalnie je widać, chowa się za czymś dwa metry od nich i ten robot robi. Jest taka chwila, o kurwa, czy go zobaczył? I zobaczymy. Patrzyłem... Jednak go nie zobaczył. Mówię, co to z... Trzylatek tą scenę napisał? <grym> Jakiś pies tego scenarzysty zjadł mu pracę domową i sam wypluł inny scenariusz. O co tu kurwa chodzi? A, dałem 2 na 10, bo jedyny plus który, Domyślam się, że tak, scenografii są dobrze zrobione w sensie odzorowujące grę, tak z tego co jakieś tam widziałem murywki w necie, to domyślam się, że to jest jedyne w co włożyli trochę pracy, plus te animatroniksy, plus te chodzące wielkie kukiełki, które rzeczywiście są namacalnie na miejscu nagrane za to jest punkt, w to włożyli trochę pracy. One chyba wydaje mi się, że wyglądają tak samo jak widziałem w necie, że wyglądały w grze. Także punkt za takie wiecie, no widzę, że odzorowujecie ale to, i to jest pustka za tym. Także hej. Czekam na wasze opinie, czy graliście, czy nie graliście? Jak wam się podobało w tym kontekście, domyślam się, że pewnie komuś mogło bardziej, ale. No nie wiem, jak dla mnie uniwersalnie film się nie broni, jest absolutnym głównym. Na samej. Nost ile by nie było nostalgii. Do czegoś, co ja kocham, nie wiem, że grałem w jakąś grę i powiedz mi się podobała, czy czytałem książkę, czy coś. To jest tak jak Wiedźmin. No, mogę mieć nostalgię do Wiedźmina, ale jak Netflix wypluwa gówno, to wciąż jest gówno. No, co z tego, że nazywają go Geraltem, jak, jak wszystko naokoło jest plastiku, no nie? Wiecie co chodzi. Także mi szkoda, bo zawsze jak jest jakaś. No, Last of Was dobrze wyszło, ale zawsze jak jest jakaś adaptacja gry, czy coś, chciałby się, żeby to zadziałało. Dla mnie to absolutnie nie działa. Są średnio na rok tomatos są <laughs> dosłownie. No cóż, 3 na 10. Także hej. Dzięki bardzo za uwagę, Piszcie mi w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym. Podnarzekajmy. Un filmage.